Mamy takie zadanie z trygonometrii, gdzie mamy zaznaczony w układzie współrzędnych kąt oraz podaną wartość tangensa tego kąta. I teraz pozostaje odpowiedzieć na pytanie, które z tych wymienionych zależności są prawdziwe. No tutaj wypadałoby wiedzieć, że sinus w drugiej ćwiartce jest dodatni, a więc to nie będzie ta odpowiedź. Za to kosinus będzie ujemny, a więc B się zgadza. Skoro sinus razy kosinus będzie ujemny, no to nie może być przecież dodatni. No i jak już powiedzieliśmy, kosinus też dodatni nie będzie. I teraz pozostaje nam przekształcić tego tangensa. Wiemy, że tangens alfa to jest sinus alfa przez kosinus alfa. I teraz w ten sposób możemy podstawić minus trzy za tego tangensa, że to jest sinus przez kosinus. I teraz wystarczy tylko pomnożyć obydwie strony razy kosinus i wiemy, że sinus to jest minus trzy kosinus alfa. Ewentualnie, jeżeli tych wartości nie znasz, to masz tutaj wzór.